Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, dziewiętnastego maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek narodził na świat. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. W owym zaś dniu o nic mnie nie będziecie pytać. Dzisiaj poprzez tę Ewangelię Pan Jezus uczy nas takiej zgody na to, co nie jest po naszej myśli. Umiej się zgodzić na sytuacje smutne. Nie histeryzuj, gdy się wydaje, że twoje plany zostały pokrzyżowane. Nie chciej być zawsze człowiekiem sukcesu, który krok po kroku realizuje swoje wizje. Zgódź się na to, że mogą być ci całkowicie odebrane, ale że będziesz siedział w kącie i płakał. Zgódź się na to, że nie, że nie popadnij w takiej sytuacji w rozpacz, ani frustrację. Postaraj się nie zamykać swojego serca, ponieważ z tego, co dzisiaj jesteś skłonny uważać za klęskę, może narodzić się zupełnie nowe, o wiele głębsze, nieskończenie głębsze szczęście. Taka jest obietnica Pana Jezusa, który używa tej metafory. Teraz doznacie smutku, ale wasz smutek zamieni się w radość. Tej radości nikt wam nie zdoła odebrać. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.